WydawnictwoReplika prezentuje Leonard J. Pełka, Polska demonologia ludowa. Czyta Piotr Mikołajczak. Rozdział trzeci. Demoniczna personifikacja zjawisk przyrody. Na podstawie relacji człowiek-przyroda zaistniało zjawisko ukształtowania się określonych wyobrażeń ludowej demonologii przyrodniczej. Wyobrażenia te stanowiły animistyczne uosobienie takich elementów świata przyrody, jak wszelakiego rodzaju naturalne akweny i rejony ich pobrzeży, bagna i trzęsawiska, pola uprawne i łąki, czy lasy i góry. Ta właśnie dziedzina wierzeń demonicznych przez stosunkowo długi okres stanowiła ludową wykładnię wiedzy człowieka o otaczającej go rzeczywistości przyrodniczej, służąc równocześnie upowszechnianiu wśród ludu polskiego określonego schematu życia moralno-obyczajowego i wynikającego stąd systemu wartości. Odbicie tego zjawiska znalazło swój wyraz m.in. w naszej literaturze romantycznej, a zwłaszcza w twórczości Adama Mickiewicza, Dziady i niektóre ballady jak Świteź, Świtezianka czy Pani Twardowska i Juliusza Słowackiego, Balladyna. Omawianą sferę demonicznych wyobrażeń przyrody uporządkować można w ramach następującej klasyfikacji. Demony wodne, demony brzegowe, demony błotne, demony polne, demony leśne, demony górskie oraz demony podziemne. Podział ten nie wyczerpuje wprawdzie wszystkich kwestii strukturalnych naszej rodzimej demonologii przyrodniczej, pozwala on jednakże na podejmowanie refleksji nad daną sferą wyobrażeń demonicznych w kontekście przypisywanego im zasięgu występowania i oddziaływania w świecie przyrody. Demonologia wodna. Spośród całego kręgu demonicznych wyobrażeń przyrody szczególną złośliwością obdarzane były właśnie te istoty nadzmysłowe, którymi lud nasz zaludnił otchłanie wód. Przypisywano im zwłaszcza takie działania jak wciąganie ludzi i bydła w czeluście wodne, rwanie sieci rybackich i zatapianie łodzi, wywoływanie wirów wodnych, powodowanie występowania wód z brzegów i zatapianie pól uprawnych oraz łąk, a niekiedy także i siedzib ludzkich. Nie były to więc istoty spokojne. Budziły one powszechny lęk i grozę u ludzi jako demoniczne uosobienie groźnych i niewytłumaczalnych tajników żywiołu wodnego. Kult demonów wodnych w naszej kulturze ludowej ma dość odległy rodowód i najprawdopodobniej wywodzi się jeszcze z okresu przedchrześcijańskich wierzeń słowiańskich, za czym przemawia cytowana już uprzednio wzmianka z dziejów wojen Prokopa z Cezarei, Również w naszej rodzimej literaturze, począwszy od XVI wieku, odnaleźć także można drobne wzmianki o demonach wodnych i ich kulcie. I tak, wymieniany już P. Glikowski wspomina o wodnych topcach jako jednej z grup istot diabelskich, a J.H. Haur wywodzi demony wodne z płodów utopionych kobiet brzemiennych. Dopiero powstała w XIX wieku źródłowa literatura ludoznawcza pozwala na rzeczową analizę tego wątku wierzeń demonicznych. Odtworzone na podstawie tych materiałów wyobrażenia demonów wodnych charakteryzuje wielowątkowość. Stanowią one swoistą kombinację wątków dawnych, bliżej nieokreślonych wierzeń ludowych z elementami przejętymi od religii chrześcijańskiej. Na przykład wyobrażenia diabłów wodnych, jak również z pewnymi pseudoludowymi tworami fantazji literackiej, tak rodzimej jak i zachodnioeuropejskiej, na przykład opowieści o onydach, syrenach oraz nimfach i pannach wodnych. Dlatego też warto na wstępie odwołać się do charakterystyk wyobrażeń demonicznych, jakie zawarte są w polskiej literaturze etnograficznej XIX i XX wieku. Przegląd ten rozpoczniemy od szczególnie barwnego opisu K.W. Wójcickiego. W pośród wielkich jezior, pisał on, i w głębinach bagnistych siedzą istoty, które lud polski i ruski topielcami nazywa. Topielec, jak Mazury, Krakowianie i Kurpie utrzymują, jest to człowiek, który się przypadkiem lub dobrowolnie utopił, a przez diabła ożywiony przebywa w głębinach wody i czy to używających kąpieli, czy rybaków lub flisów pływających porywa i zatapia. Nigdy się w dzień razem z sową nie pokazuje, zawsze przebywa na dnie rzek, stawów i jezior głębokich. Dopiero za nadejściem nocy wychodzi na brzegi i siedząc na nich czatuje zdobyczy. Nic go więcej nie gniewa, jak gdy usłyszy mówiących ludzi, że już świta. Przypomina mu to albowiem, iż znowu na powrót musi się zanurzyć w wodę. Oprócz topielców są i topielnice, lubo nie tak szkodliwe jak pierwsi. Wabią urodnym licem i miłym głosem młodych, strzelców i wieśniaków, a schwytanych porywają w głębie. Wychylają często głowy ponad powierzchnię wody, rozpuszczają długie złociste warkocze na wzburzone bałwany, a wówczas słychać dźwięk miły, bo włos każdy brzęczy osobnym tonem. Topielnice ukazujące się na Wiśle wyobrażają sobie z białym włosem i kilku sznurami korali na szyi. Na Gople ich nie ma, lecz za to w Starym Bugu z zielonymi wiankami na głowie ukazują się flisom i orylom. Nazywają je w tamtych stronach bogunki. Za pokarm nie mają promieni księżyca jak topielcy z Gopła, lecz żyją rosą i solą. Aby uniknąć przeto szkody od bogunków, przewożący sól na statkach buźnych okładają ją tarcicami. Pod wieczór cichy, przy blasku miesiąca słychać głos bogunków. Podobny jest do hukania wodnego ptaka.
Nieco odmienne od powyższego opisu są zebrane w różnych regionach Polski i spisane przez O. Kolberga ludowe wyobrażenia demonów wodnych. Powiadają, że na jeziorze Powidzkiem ukazują się jakieś duchy. Inni się wyrażają topielcy, najczęściej żeńskie i wabią ludzi. Mają one białe szaty z jasnozieloną opaską lub spódniczką, a na lśniących włosach na głowie białe lilie, białe kwiaty, złotą przewiązane przepaską. I na innych takich jeziorach ukazywać się mają duchy podobne jak te w bieli lub w modrych lub zielonych szatach. W Małych Jerutach opowiadają o jeziorze, że siedzi w nim aż dwóch topichów. Są to małe chłopięta w czerwonych czapeczkach. Gdy wypłyną na wierzch, poklaszczą po trzykroć w ręce i na powrót w wodzie się zanurzą. Jest to znak nieomylny, iż ktoś ma tu wkrótce utonąć. Podobną parkę topichów posiadają też i jeziora Omulewskie i Święte pod Kurkami i w ogóle wszelkie wody, tak stojące jako i bieżące, mają na pewnych obszarach swoich topichów. Jedno tylko jest pewne, a mianowicie, że jest to istota nieubłagana, która w pewnych periodach czasu ofiarę swoją mieć musi. Komu los przeznaczył stać się pastwą topicha, tego ciągnie coś nieprzezwyciężoną siłą ku wodzie. Ten, mimo obawy, jaka go ogarnia, mimo możności ratunku, pozostać się w niej musi. To tu topień go ciągnie, a władzy jego nikomu oprzeć się niepodobna. Topielec jest to widmo utopionego człowieka, który za grzechy swoje, a mianowicie za to, że się bez spowiedzi utopił, pokutuje po śmierci i ludzi na głębie wód sprowadza. Topielec, topień czy topnik pochodzi z kobiety brzemiennej, która utonęła. Panuje on w rzekach i różne topi w nich bydlęta. Topielec to także człowiek o dwóch duchach, którego czart utopił, a który po śmierci innych topi ludzi. Topczyk jest to istota bez chrztu utopiona. Rośnie ona do lat 7 we wodzie, potem ożyje i różne ludziom figle płata, a nawet ich ściąga do wody. Natomiast M. Przywara tak scharakteryzował górnośląskiego demona wodnego. U nas powstały wierzenia o utopcu, który to mieszka we wodzie i nęci ludzi do wody. Utopce pałace mają z lodu, szkła, kryształu przejrzystego, ale nie mają dzieci. Dlatego nęcą dzieci do wody i zabierają ze sobą. Starszych też biorą na służbę. Utopek to chłopek bardzo piękny w czerwonej czapeczce, a jego kobieta też bardzo strojna. Różne mają szyki na ludzi. Rozciągają wstążki nad wodą, żeby dzieci po nie lazły, albo wieszają czerwone pończoszki na krzech, na przywabienie kobiet. Czasem też idzie między ludzi, a wtedy go można poznać po tym, jak wszędzie, gdzie stanie, się robi kałużka wody.
Na zakończenie tego przeglądu odwołać się można do opisu danego przez A. Fischera. Postać topielca jest zupełnie ludzka. Bywa on zwykle wzrostu małego chłopca, 3-7-letniego. Ma głowę dużą, na niej długie włosy czarne, rozczochrane, a ręce i nogi długie i cienkie. Barwa ciała jest czarna, czasem biała, chodzi nago i tylko na głowie ma czapkę lub chustkę czerwoną. Do powyższych, tak różnorodnych opisów dołączyć należy, w formie komentarza, następujące rozważania Bohdana Baranowskiego. Spośród różnego rodzaju istot demonicznych wywodzących się z dawnych wierzeń przedchrześcijańskich najsilniej zachowały się relikty wspomnień o istotach demonicznych zwanych topielcami, topcami lub też niekiedy diabłami wodnymi. Istoty demoniczne tego typu znane były na całym niemalże terenie Słowiańszczyzny. Wieloznaczna nazwa topielca może sugerować, że za tego rodzaju istoty demoniczne uważane były duchy ludzi, którzy ponieśli śmierć przez utonięcie. Prawdopodobnie jednak w dawnych czasach rozróżniano dwie kategorie istot demonicznych zamieszkujących odmęty wodne, a więc tak zwane diabły wodne, istoty wyjątkowo złe i złośliwe, które starały się łowić kąpiących, a nawet wciągać osoby zbliżające się do brzegów rzek, jezior lub nawet bagien, oraz ich ofiary, które stawały się topielcami niższego rzędu. Z zamieszczonego powyżej przeglądu wynika, iż funkcjonujące w polskiej kulturze ludowej XIX wieku wyobrażenia demonów wodnych cechowała zarówno wielowątkowość, jak też i silne zróżnicowanie regionalne. Dotyczyło to zwłaszcza kwestii rodowodu danych istot demonicznych, przypisywanej im postaci i nazewnictwa oraz w znacznie mniejszym stopniu zakresu ich działania. W kwestii rodowodu najczęściej ujawniało się zjawisko łączenia demona wodnego z postacią diabelską, co wyrażało się w poglądach, iż topielec to diabeł wodny, człowiek utopiony, ale ożywiony przez diabła, dusza samobójcy, człowieka, który utopił się za podszeptem szatana, będąca we wszechwładnym władaniu mocy piekielnych, czy istota diabelska zrodzona z płodu utopionej brzemiennej kobiety. Dzielono demony wodne na męskie, mali chłopcy, karły o odstraszającej postaci, bądź też przystojni mężczyźni małego wzrostu. I żeńskie, urodziwe i powabne młode dziewczęta. Przy czym demony rodzaju męskiego uważane były za bardziej groźne dla ludzi niż demony rodzaju żeńskiego. Niekiedy też istotom tym nadawano także postaci zwierzęce, na przykład barana. Różnorodnie też je nazywano. Utopce i wasermany na Śląsku, rusałki wodne i boginki na Podlasiu, wodnicy i wodnice, potopielce, pływniki, wirniki itd.
Ta różnorodność poglądów na demonologię wodną znalazła także swoje odbicie w ówczesnym folklorze ludowym, zwłaszcza z regionów Małopolski i Śląska. W niektórych opowieściach ludowych topielcy szukają kontaktów z ludźmi, zawierają z nimi przyjaźnie i niekiedy przestrzegają ich przed różnego rodzaju niebezpieczeństwami. Dotyczy to zwłaszcza śląskich utopców. Postawić więc należy pytanie, czy i w jakim zakresie te różnorodne wyobrażenia demonów wodnych zachowały się w naszej kulturze ludowej do naszych czasów. Badania terenowe prowadzone w różnych regionach Polski wykazują, iż pewne relikty tych wierzeń zachowały się w niektórych kręgach starszego pokolenia wsi, i to zwłaszcza ze wschodnich regionów kraju. Na przykład pewnym zasobem wiadomości o danych wyobrażeniach demonicznych dysponowało w regionie rzeszowskim 98% informatorów, w regionie lubelskim 71%, a w regionie białostockim 88%. Około 88% z tych informatorów określało demona wodnego mianem topielca, a pozostali wymieniali jeszcze inne nazwy jak diabeł, dusza pokutująca, płynnik, potopiciel, potopłennik, topiec, utopiec, utopilnik, nieczysty duch oraz coś, duch nie mający odrębnej nazwy. Wyobrażeniu temu przypisywano następujące rodowody. Dusze ludzi, którzy popełnili samobójstwo przez utopienie się, około 80%. Dusze dzieci zmarłych bez chrztu, 4%. Dusze dzieci nieślubnych zmarłych bez chrztu, 3%. Dusze ludzi niewierzących, którzy popełnili samobójstwo przez utopienie się, 2%. Dusze ludzi, którzy utopili się podczas kąpieli przed świętym Janem, to jest przed dniem 24 czerwca, 3%. Dusze ludzi przeklętych za życia przez matkę, 1%. Dusze ludzi, którzy popełnili samobójstwo przez powieszenie się, 1%. Dusze ludzi, którzy za życia zaprzedali się diabłu czy opętanych, 1%. Dusze pokutujące ludzi złych, grzeszników, 1%. Dusze wylęgłe z piasku leżącego na dnie wód, 1%. Złe duchy, szatany z piekła rodem, 3%. Dla uzasadnienia przypisywanego demonom wodnym rodowodu odwoływano się do różnych interpretacji. Na przykład w Luźnej znajdował się człowiek, który był opętany przez diabła. Aby go oczyścić, ksiądz nakazał wziąć go na sznur i wrzucić do stawu. Gdy go wrzucono, ksiądz modlił się oraz kropił go wodą święconą. Gdy wrzucony człowiek zaczynał tonąć, znaczyło to, że zły duch go opuścił, a gdy nie, to zły duch zwyciężał. Przeważnie jednak zły duch opuszczał wtedy opętanego. Ludzi, których zły duch nie opuścił, nazywano po śmierci topielcami. Wypadek ten zdarzył się około 1890 roku.
Topielec to dusza człowieka, który nie chce żyć, sam się utopił, a jak się utopił, to wszedł w komitywę z diabłem i razem obmyślają, jak topić tych ludzi, którzy kąpią się, nim święty Jan ochrzci wodę, bo jak ją już ochrzci, to topielec nie jest dla człowieka groźny i w święconej wodzie nie wypływa. Topielcy wywodzili się z dusz ludzi niewierzących, którzy utopili się i nawet nie stanęli przed sądem boskim. Są to duchy powstałe z dusz ludzi utopionych, które na pokucie przebywają w wodzie. Na pokucie są dotąd, aż inny człowiek, którego wciągną do wody, nie utopi się i ich nie zastąpi. Dziękujemy za wysłuchanie fragmentu książki Leonarda J. Pełki Polska demonologia ludowa. Zapraszamy na www.replika.eu.